Rozpoczęliśmy z przytupem, z hukiem, można powiedzieć, szóste urodziny Teatru Andreasa Gryphiusa w Głogowie. Wernisaż dzisiaj. On trwa, ale przed nami wiele wydarzeń jeszcze.
Oczywiście zaraz przed nami mamy stand-up Rafała Rutkowskiego, który odwiedzi nas tutaj już po raz kolejny. Następnie Filharmonia Gryphiusa, nasz projekt. Duże wydarzenie, jakim są urodziny, szóste urodziny Teatru imienia Andreasa Gryphiusa. Nie wyobrażamy sobie tego, żebyśmy nie dali naszym widzom możliwości spotkania się po raz kolejny z Filharmonią, dlatego że po pierwszej odsłonie pokazaliście Państwo, że jest to dla Was ważne i chcecie chętnie na takie wydarzenia przychodzić, dlatego kolejna odsłona, tym razem Sen Nocy Letniej. Tutaj mamy nasz głogowski akcent i zaprosiliśmy również naszego pana dyrektora Bartłomieja Adamczaka do współpracy przy tym projekcie w roli narratora. Także też bardzo dziękujemy Filharmonii, że zaszczyciła nas taką możliwością również. Kolejne wydarzenie to jest premiera, nasza głogowska premiera przy okazji urodzin teatru, premiera spektaklu Wszystko o mężczyznach. I tutaj po raz kolejny zobaczymy Bartka Adamczaka na scenie w roli mężczyzny, ale w kilku odsłonach. Bardzo różnych.
To się może zatrzymamy na chwilkę, bo Głogów, nasz Teatr Głogowski i Głogowianie na scenie. Właśnie więcej o tym spektaklu, co nas czeka i kiedy on dokładnie.
Spektakl zapraszamy 23 listopada tutaj do naszego teatru o godzinie 19. Spektakl Trzech mężczyzn. Trzech mężczyzn, cztery różne historie. Opowiadają to w taki sposób panowie, że nie sposób przejść obok tego obojętnie, dlatego że mamy tutaj przezabawne sytuacje, gagi, dowcipy, nawet czasami dochodzi do rękoczynów, mogę powiedzieć, ale mamy tutaj też nostalgię, mamy chwilę zadumy, mamy taki moment, w którym możemy zastanowić się nad tym, jakie mamy relacje pomiędzy ludźmi, jak one funkcjonują i czy funkcjonują i jak możemy je naprawić, bądź w jakim kierunku możemy się obrócić. Także spektakl, który na pewno zagwarantuje Państwu chwilę śmiechu, ale też zagwarantuje tę taką nutkę zadumy gdzieś tutaj z tyłu głowy. Historię mężczyzn. To oni opowiadają o swoich bolączkach, o swoich rozterkach. Wiemy wszyscy dokładnie, jak ważne jest zdrowie psychiczne zarówno i kobiet, i mężczyzn. I tutaj świetnie to ukazujemy, bo ukazujemy mężczyzn z ich problemami. Kto wie, może kiedyś się pokusimy o wersję Wszystko o kobietach. Zobaczymy.
Czy to jest tak, że podczas tego święta tylko głogowianie są w teatrze i przyjeżdżają do naszego teatru, przychodzą, wykupują bilety? Czy zdarza się tak, że ludzie z zewnątrz również tu bywają?
Mamy tutaj również gości z zewnątrz. Mamy też rezerwację na bilety od gości z Wrocławia, z Zielonej Góry, Z Jeleniej Góry kilka osób do nas przyjeżdża, także tutaj okolice oczywiście, Polkowice, Lubin, Legnica. To nas bardzo cieszy, że zaczynamy być rozpoznawalni nie tylko lokalnie, ale tutaj już na szerszej arenie. Także to jest bardzo motywujące i za to bardzo dziękujemy, bo to Państwo jesteście tutaj i to my jesteśmy dla Was. My jesteśmy tutaj po to, żeby sprowadzić Państwu najlepsze propozycje. Jesteśmy po to, żeby przywitać Was z wielkim uśmiechem, bo to Wy jesteście dla nas najważniejsi. To Wy wyznaczacie tak naprawdę ten teatr i to Wy jesteście tutaj dla nas najważniejszym gościem. Po prostu.
Czy będzie urodzinowy tort?
Urodzinowy tort, no zastanowimy się, jak to będzie wyglądało, może coś wykombinujemy, ale to nie jest koniec naszych wydarzeń, bo nie zostawiamy naszych najmłodszych widzów, bo kolejne wydarzenie to jest 24 listopada koncert familijny. Koncert dla tych małych dzieci i dla tych większych dzieci, dlatego że cofamy się do czasu, kiedy były najpiękniejsze bajki Disneya. Będziemy mieli przepiękne utwory z filmu takiego jak Król Lew. Będziemy mieli też piosenki te bardziej aktualne, typu Vaiana, typu Kraina Lodu. Cały przekrój przez Disneya u nas na naszej scenie będzie pięknie, będzie barwnie, będzie kolorowo, będzie moc atrakcji dla tych maluszków. Oraz mogę powiedzieć, że zaprosimy w ostatniej piosence, zaprosimy jeszcze naszych widzów na scenę po to, żeby tworzyli razem z nami tę muzykę i razem świętowali.
Czyli wspólnie świętujemy.
Oczywiście, że wspólnie, ale to również nie jest koniec, drodzy Państwo, dlatego że przed nami jeszcze jedno wydarzenie, bardzo ważne z punktu widzenia psychologicznego również, dlatego że zaprosiliśmy tutaj do nas do współpracy Sebastiana Fabiańskiego z Teatru Klasyki Polskiej razem ze spektaklem Niemyte dusze narkotyki. Jest to bardzo ważny spektakl, bo posiada bardzo duży aspekt taki edukacyjny. Spektakl jest rewelacyjnie wykonany. Sam pan Sebastian Fabiański w roli każdego w tym spektaklu, bo jest to monodram, pokazuje nam, jak bardzo te narkotyki wpływają na nas, jak oddziałują, jak wtedy człowiek postrzega rzeczywistość. Dla nas jest to wartość dodana, że oprócz standardowych spektakli, w których możemy rozbawić bądź doprowadzić do łez naszych gości, tutaj możemy im dać dawkę bardzo dobrego teatru, pozostawiającego bardzo dużo myśli i niedopowiedzeń i tego, co może się stać.
Z Twoich słów wynika, że w ciągu tych 2 tygodni będziemy taką mieli prawdziwą huśtawkę nastrojów. Od radości po głębsze emocje.
Dokładnie tak, ale taki jest teatr. Teatr daje nam piękną możliwość do wyrażania wszelkich emocji, wszystkich emocji. I to staramy się dać naszym mieszkańcom, bo po prostu głogowianie zasługują na wszystko, co jest najlepsze i to próbujemy im zaproponować tym razem.